Siemaneczko, cześć, witajcie z tej strony. Ja także witam was dzisiaj normalnie tutaj, patrz to w openingu. Yy, piętnaście pojemnik z naklejką, ale czternaście będzie z P G L-a ze Sztokholmu, a jedna będzie pin-up i to pin-up i to sobie zostawimy na koniec, bo jak nam wyleci taka Iweta hologramowa, to dwadzieścia złotych jesteśmy na plus normalnie, więc wiecie jak jest, nie? No, a wy jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zostawcie subika, bo do końca roku lecimy po dziesięć tysięcy subów, tak jak wiecie. <laughs> E, a tutaj widzicie też ostatnich dziesięciu subskrybentów, jeśli też chcecie się znaleźć w kolejnym odcinku, no to właśnie zostawcie suba. Dobra, my sobie lecimy, najpierw polecimy co? Z legendami, z P G L. No i co, no celuję w jakąś złotą, nie? Bo złote są ładne, są, albo jakaś o... O! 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 Hologramowa. Czyli tutaj wiecie, no i tak jakby powiedzieć to, jak to, to jest taki zwiastun tego, co przed nami, to jest nawet kolorowo. Bym powiedział, dobra, to, dobra, nevermind, nie wiem, co chciałem powiedzieć. <laughs> Weźmy teraz pretendenta. Pretendenta. <laughs> Czyli dobra, hologramowa, potem foliowana jest lepsza, no, no dobra, no ale lepsze to niż zwykłe, nie? No wiecie jak jest. Dobra, dawaj, dawaj. Ajajaj, Enzo, Enzo, N C. N Z. <laughs> Dobra. Widziałem, że tam Tylo złota jest dosyć droga. O, tu jest Tylo, ale... O, o, aj. Fajnie było Copenhagen Flames, to już mam. Szkoda. Kurde, no. Do dwudziestego chyba grudnia są te promocje, więc jak chcecie może jeszcze jeden odcinek z tego, to dajcie tam znać. O, Renegades, a tam leciała złota. Yy, to dajcie znać, może, może, może mnie namówicie na jakieś kolejne, na dwadzieścia powiedzmy. Na dwadzieścia pojemników. Eee, ajajaj. Jest Tylo, ale zwykłe. To, to pewnie nie oddaje aż tak. Albo po prostu jak chcecie jakiś opening, to wtedy wy zostawcie bardzo dużo łapek w górę i wyświetleń, żeby wiecie, nie? <laughs> Żeby było na ten opening. <laughs> No dobra, no są trzy hologramowe nam wyleciały. Nie wiem po ile one są, ale czy oddają pojemnik? Uuu, tu takie nawi. O, fajnie, P G L-a, fajna. Cieszę się w sumie, że ją trafiliśmy. A przed nami już tylko siedem, siedem. Nie, tego suwenirka nie, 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 nie otwieram, nie? Zostawiam go, trzymam, aż będzie kosztował tysiąc pięćset złotych i, i no. No proszę bardzo, drugi P G L. Mówiłem, że chciałem, że fajnie go mieć, w sumie chciałem i, i proszę, dawaj stream. O, widzu kochany. Nie gadaj, że trzecia by wyleciała P G L, ale mamy też na P Pain Gaming. O Jezu, dobra, czekajcie, kandydat, kandydat, pretendent. Dobra, to twórzmy najpierw pretendenta, potem kandydata, potem pretendenta, kandydata i legendy na koniec. I co my tu mamy? <gasps> Heroic, zwykły, nice. Zawsze to chciałem zdobyć normalnie. Oj tak, byczku.
Ej, no serio, no zostawcie dwadzieścia dwie łapki, dwadzieścia łapek w górę, a, o, jedna łapka w górę to jeden pojemnik w następnym odcinku, co wy na to? Tylko śpieszcie się, bo, bo wiecie, nie dziesięć dni, chyba, dziewięć dni yy, jeszcze będą te pojemniki. Więc wiecie, nie? Taki, taki <laughs> zakładzik jakby mogę to nazwać. Dobra, dawaj mi chociaż hologramową, no. No nie, no trzecia ta, już jej nie chcę, no, ej, no serio. Mi by się przydała taka złota. No i patrzcie to, co się dzieje. O chłopie. Navi złote. No niestety Entropic. A nie, Ever. Ja nawet nie znam drużyn jeszcze. <laughs> Trzy hologramowe. Sprawdźmy, ile to kosztuje. Może być więcej niż złotówkę, nie? Tak mi się wydaje. Łe, no kiedyś kosztowało, teraz. No, złotówka. siedemdziesiąt siedem groszy. Proszę Państwa, ostatnia nadzieja na profit w tym odcinku to właśnie trafia na pojemnik z naklejkami Pin-Up. Iwetka. Tutaj Tamara, Sherry. Hologramowa to wszystko jestem zadowolony, a z tych zwykłych to Iwetka albo Tamara. No, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. No, Sherry, Sherry, no dobra. Ale tam obok była hologramowa, ta, nie wiem kto tam był, ale... O, no i widzicie, dwa zero cztery, nie oddało. Nie oddało za pojemnik, ale, ale jest, nie? No dobra, moi drodzy, to wiecie, nie? Widzimy się w kolejnym odcinku, albo jutro na live. A wy pamiętajcie właśnie o tej normalnie zakładziku. No i tam, wiecie, napiszcie coś w komentarzu. Fajnie będzie, odpiszę wam, poczytam chętnie. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, do usłyszenia, nara! Co? Narka!